Dziś jesteśmy u gołębi ozdobnych. Gołąbki o, już czekają na jedzenie. Było tu sprzątane wczoraj. Już trochę nabrudzone. Jest teraz dość zimno, bo jest minus pięć chyba. To wszystko pomarzło. Mam tu ciężko sprzątać. Posprzątałem tutaj tylko w tej części. U samców jeszcze nie było sprzątane. No ale to zaraz pokażę. Y, jutro ma być odwilż delikatna. Ma być na plusie dość dużo, bo około pięciu stopni do końca tygodnia. Więc myślę, że posprzątam tu i posprzątam też u gołębi pocztowych. Wszystko to yy, Wam pokażę, jak to wygląda. O, widzę, że mi się zaplątał w jakiś sznurek garbinos. Zaraz go odplączemy. Poczekajcie chwilę. Gołąbek został już odplątany. Widać tam go swobodnie już sobie może chodzić. Tak jak tutaj miał właśnie tym sznurkiem był. No, zaplątał się w ten sznurek. To jest sznurek od trocin, bo worki z trocinami są zawiązywane nimi. No, co wam tu pokazać? Może wsypię im najpierw jedzenia. Tu u samic. Karmik pusty. No, bo mi się obali. No dobra. Tam samce się też zlatują. Tutaj widać do wody już powrzucały trociny. Tu już nie ma praktycznie tej wody. Nie, nawet już nie ma w ogóle. Miały wczoraj zrobioną herbatę z, yy, z szałwią podaną. Poza tym cały czas y, mają dostęp do grytu. Tam w tym wiaderku wycięto otwory, tam jest y, M M K, takie witaminy po prostu. No i tak to wygląda. Kariery tam z tyłu. O, ta co tak przeszła teraz. Samica właśnie kupiona na tej wystawie w Łącku. Tutaj jest młody, młody, nie, to jest młoda samica na sprzedanie, czarna. Ta mój, yy, po prawo jest czarny samczyk młody, prawdopodobnie samczyk, pewny sam nie jestem. I z tyłu samiczka. Choć też pewny nie jestem, chciałbym, żeby to były obydwa samce.
No, tak poza tym gołąbki zdrowe. Nie narzekam na ich, yy, na ich, że tak powiem, zdrowie, na ich kondycję. One się teraz tutaj boją trochę podejść. Teraz będę w Ciechanowie na wystawie. Zabiorę swoje bociany te na sprzedaż, bo jednak, jednak w tym roku y, będę chciał je y, zredukować do najlepszych gołębi. Tak więc tak to wygląda. Te dwie samiczki akurat, co tu widać bocianów, one zostają. Po lewo jest y, moja samica, po prawo jest kupiona wcześniej. Sporo młodych, większość młodych po tej samicy po prawo jest. Dużo osób pyta też mnie, jak w zimę y, utrzymać te zdrowie gołębi, jak y, nie pozwolić im zachorować na wszelkie choroby, na przykład na jesieni, częste. Po pierwsze, szczepienie, podstawa. Po drugie, nie zmieniać im zbytnio y, karmy na taką strasznie mało bogatą, bo to też nie jest y, zalecane, że tak powiem. Można zmieniać, lecz stopniowo, nie od razu, żeby gołąb nie doznał szoku. Y, witaminy podawać te, co się podaje cały czas, ewentualnie trochę więcej witamin w trakcie pierzenia. Jeśli gołąb jest przyzwyczajony do danej substancji, nie należy mu tego zmieniać, a szczególnie zmieniać mu w sposób taki, że z dnia na dzień mu zabierzemy to, zastąpimy innym środkiem. Tak nie można robić. Ważne jest też y, czystość w gołębniku. W zimę niektórzy mówią, nie będę sprzątał, bo w zimę nie ma tyle bakterii. Nieprawda. Te bakterie są, tylko po prostu wolniej się rozwijają w niskich temperaturach. I zale- zalecane jest sprzątanie tego gołębnika ta- tak samo jak w lato czy na jesieni. Podstawą także jest odrobaczenie. Ja w tym roku odrobaczyłem tym środkiem.
W tamtym roku też go używałem. Tak jak piszę, stosowanie jednorazowo jeden mililitr na litr wody pitnej i bez powtarzania. Zrobiłem tak jak piszę. Mogę polecić środek, nie było y, skutków ubocznych w postaci na przykład wymiotowania przez gołębie, jak to często bywa. Bo niektórzy mówią, że bez y, wymiotowania nie ma dobrego środku na odrobaczenie. Nieprawda. Są dobre środki, a wymioty to są po prostu skutek uboczny, niekoniecznie pożądany. O, tutaj jeszcze ten bocian. Ten po lewo na pewno zostaje, a ten po prawo... Ten po prawo jest na sprzedaż chyba? Tak. Ta samiczka jest też na sprzedaż. Z pancery y, zostawiam jednak te dwa młode. Y, stara samica właśnie żółta niestety mi padła. Nie wiem dlaczego, nie widziałem żadnych oznak, żeby coś było z nią nie tak. Po prostu byłem w szkole, tata do mnie dzwoni i mówi, że samica y, z pancera y, padła. No ja zaskoczony trochę, no ale cóż. Nie będę teraz szukał do niego drugiej samicy, po prostu dam młodą. A do młodego samca na razie albo zostanie puste, albo no może coś się trafi, no jeszcze nie wiem. No jak widać sobie tutaj jedzą. Z apetytem, co niektóre, co niektóre nie. Wczoraj dostaję trochę za dużo i dopiero y, co skończyły jeść. Już mają kolejną dawkę. Trochę może nawet je przekarmiam. Czasem jak dwa razy nawet dostaną. Widać, że im się już pić chce, więc za chwilę będziemy kończyć. To im podam po tym wszystkim jedzenia, znaczy picia. Co wam tu jeszcze chciałbym pokazać? Hmm, może... O, tutaj właśnie z młodych, nawet nie spodziewałem się, jak się fajnie ogarnęła. O, ta samiczka tutaj. Ona teraz się najadła, chciałaby popić. Nawet fajna głowa wyszła, fajn, fajny gołąbek z tego powstał, więc myślę, że sobie go zostawię do tego młodego samca. No dobra, to zaraz damy teraz samczykom jedzenia. Zobaczymy, co tam u nich.
U nich jest tu trochę ciemniej. One teraz wychodzą sobie przez to okno. Jest już, jest już dość ciemno. Trochę nawet śnieg pruszy. Tutaj mają na górze postawione te wiadro z tymi wszystkimi witaminami. No i tak jak widać, no przydałoby się już tu im posprzątać. No tu na filmie w ogóle tak jakoś dziwnie to wszystko wygląda. Na żywo to inaczej, trochę lepiej to widać. No samczykom jeszcze zostało trochę tej wody. O, tutaj jest właśnie ten spancer. No przepraszam, że już tak słabo widać, no ale jest ciemno. To jest właśnie ten stary. Ja nawet nie patrzyłem na jego obrączkę, on ma związkową, ale nie polską, tylko litewską. Właśnie wujek też trochę z tej Litwy miał gołębi. To jest właśnie jeden z nich. Z bocianów na wystawę biorę chyba sześć sztuk. Wezmę też kariera tego na sprzedaż. Wezmę czerwonego garbinosa, tego co miał być moja samica, to chyba jednak jest samiec, więc go sprzedam. Poza tym, no zobaczę jeszcze, może jeszcze szpaka wezmę z garbinosów młodego. A i z pancera czarnego, bo z panem się umówiłem, że go weźmie. Więc no tak to będzie wyglądało. Dawno już tu trochę nie było sprzątane, tym bardziej, że samce są mniej wypuszczane niż samice. No ale to się posprząta. Bez obaw. Następny filmik będę chciał zrobić z kur ozdobnych, ewentualnie z pocztowych, ale no może jeszcze z pocztowych zobaczę, kiedy mi się uda to posprzątać to wszystko. Co do planów, to na wiosnę jest jeszcze w planach zakup zielononóżek, kur takich typowo na jajka, a przy okazji trochę może i dla ozdoby. Taki komplecik, może tam cztery kurki i kogut. Jeszcze zobaczymy. Pisałem do pana Mariusza, niestety nie sprzedaje na razie kur. Ale na wiosnę może od kogoś innego się trafi.
Tutaj karier biały na, na karmiku z bocianem. Bocian jest ten, nie, ten to zostaje. Akurat. Ten tutaj też zostaje. No inny tam będzie na sprzedanie. Samców będzie, o, ten będzie chociażby na sprzedanie. Też wysoki samczyk. Też go kupiłem niedawno. On ma łapcie gigantyczne, tylko że on nawet siada do tego, bo jest przyzwyczajony jest, że te łapcie mu przeszkadzają cały czas. On miał przycięte i tak mu jakoś nie odrosły zbytnio. Przejdziemy tu do samic, chociaż lepiej będzie tu to wszystko widać. Tu jest światło po tej stronie. No, zostaw człowieku wiaderko. Może wam pokażę z bliska tą samicę, którą chcę zostawić. To jest chyba ta. Bo są dwie podobne. To jest chyba ta. Ale poczekajcie, bo nie mam pewności. Nie, tak, to jest ta, bo tamta jest jeszcze taka niedopierzona. O, te wiaderka się... Muszę to zabrać. Karier. A tu właśnie ta samiczka. Dość ciekawa. Ta szpaka jest też fajna.
I dobrze, na dziś to już by było wszystko. Zaraz damy im wody. No a ja zapraszam Was do wchodzenia na nasze grupy na Facebooku, do komentowania, wypowiadania się, do lajkowania oraz subskrybowania. Pozdrawiam.